Bardzo wiele kobiet karmiących piersią zastanawia się, czy mogą stosować antykoncepcję. Jeżeli tak, to którą metodę antykoncepcyjną mogą wybrać, tak aby jej stosowanie było nie tylko skuteczne, ale co najważniejsze bezpieczne dla nich i dla ich dziecka, które karmią piersią. Jeżeli Ty jesteś taką młodą mamą zastanawiającą się nad antykoncepcją w czasie laktacji, to serdecznie zapraszam Cię do obejrzenia filmów na ten temat. Okazuje się bowiem, że jest kilka metod antykoncepcyjnych, które młode mamy karmiące piersią, takie jak Ty, mogą bezpiecznie stosować i o tych metodach opowiem Ci za chwilę. Ja nazywam się Magdalena Stolarczyk, jestem farmaceutką, jestem doktorem nauk farmaceutycznych i autorką bloga farmaceuta radzi kropka p l. W swojej pracy zawodowej tłumaczę, jak skutecznie i bezpiecznie stosować leki, między innymi w czasie laktacji, i tym bardziej cieszę się, że Fundacja Jeszcze Będzie Pięknie zaprosiła mnie do nagrania filmów i opowiedzenia o tym niezwykle ważnym dla młodych mam temacie, temacie, który niestety bardzo często spychany jest na margines życia młodej mamy, temacie, który jest bardzo często bagatelizowany i niestety temacie, który w naszym społeczeństwie wiąże się z mitem, że kobiety w czasie laktacji nie mogą przyjmować żadnych leków, w tym leków antykoncepcyjnych, a tak nie jest. Jak zapewne wiesz, metod antykoncepcyjnych jest sporo. Każda z tych metod ma swoje plusy i minusy, zalety i wady. Nie da się jednoznacznie wskazać, która metoda jest najlepsza. Oczywiście moglibyśmy powiedzieć, że najlepsza metoda antykoncepcyjna to jest taka, która daje sto procent skuteczności. No ale takiej metody nie mamy. W związku z tym musimy wybierać spośród tego, co jest dostępne. Oczywiście możemy sugerować się skutecznością i tym, czy dana metoda w jak największym stopniu zabezpieczy przed nieplanowaną, niechcianą ciążą. Ale to jest tylko jeden z aspektów, na który należy zwracać uwagę. Kolejnym aspektem, który warto brać pod uwagę, jest komfort partnerów i ich zgoda co do tego, jaką metodę antykoncepcji stosują. No i kolejną kwestią jest również to, czy są jakieś sytuacje w życiu kobiety, które uniemożliwiają stosowanie niektórych metod, czyli czy są jakieś przeciwwskazania. Taką wyjątkową sytuacją w życiu kobiety jest laktacja, czyli okres karmienia piersią.
W tym czasie nie wszystkie metody antykoncepcyjne mogą być stosowane, co nie oznacza absolutnie, że młoda mama ma całkowicie zrezygnować z antykoncepcji czy ze współżycia. Absolutnie nie. Są bowiem metody antykoncepcyjne, które kobieta może wybrać i będą one bezpieczne dla dziecka karmionego piersią i dla procesu laktacji i będą skuteczne w zapobieganiu nieplanowanej i niechcianej ciąży. Oczywiście o wyborze konkretnej metody antykoncepcji należy porozmawiać z lekarzem ginekologiem. On po badaniu i rozmowie z Tobą określi, która metoda może być dla Ciebie odpowiednia i właściwa. Na podstawie tego Ty podejmiesz decyzję. Metodą antykoncepcyjną, którą młoda mama karmiąca piersią może wybrać i na którą może się zdecydować, jest wkładka wewnątrzmaciczna nie zawierająca hormonów. Wkładka taka umieszczana jest przez lekarza wewnątrz macicy, ma kształt zbliżony do litery T i zawiera dodatek miedzi lub miedzi posrebrzanej. Mechanizm jej działania antykoncepcyjnego jest różnokierunkowy. Uwolniona z wkładki miedź i jej sole wywierają działanie plemnikobójcze. Ponadto wkładka zmienia biochemicznie i morfologicznie błonę śluzową wyścielającą jamę macicy i tym samym zapobiega zagnieżdżaniu się zarodka. Dodatkowo wkładka powoduje zmianę struktury śluzu, śluz ulega zagęszczeniu, co utrudnia przemieszczanie się plemników. Działanie antykoncepcyjne wkładki wewnątrzmacicznej z miedzią wynosi od trzech do pięciu lub więcej lat w zależności od rodzaju wkładki i od wskazań producenta. Dla wielu kobiet niehormonalna wkładka wewnątrzmaciczna jest dobrą metodą antykoncepcyjną i warto rozważyć jej stosowanie na przykład podczas laktacji. Należy jednak pamiętać o tym, że są pewne przeciwwskazania do jej stosowania i do takich przeciwwskazań zalicza się między innymi uczulenie na składniki wkładki, ciążę lub jej podejrzenie, rak szyjki macicy lub jego podejrzenie, nieprawidłowości morfologiczne lub anatomiczne macicy, bolesne i obfite miesiączki, wady serca, anemię czy leczenie przeciwkrzepliwe. To tylko niektóre z przeciwwskazań. O tym, czy dla Ciebie wkładka wewnątrzmaciczna zawierająca miedź będzie odpowiednia, zależy od lekarza. To on podczas rozmowy z Tobą i podczas badania określa, czy wkładka ta może być u Ciebie założona. On też ją zakłada. Wkładkę taką można założyć bezpośrednio po porodzie lub po upływie sześciu tygodni od porodu. Po upływie czasu, na jaki wkładka może być założona, czyli trzy, pięć lub więcej lat, w zależności od tego, co określa producent, wkładkę taką należy usunąć lub wymienić na nową. Samo jej założenie lub wyjęcie nie jest bolesne, choć może u niektórych kobiet powodować lekki dyskomfort.
Wkładka wewnątrzmaciczna zawierająca miedź, tak jak każda inna metoda antykoncepcyjna, ma swoje plusy i minusy, wady i zalety. Niewątpliwie zaletami takiej wkładki są między innymi dość wysoka skuteczność antykoncepcyjna, wygoda, stosunkowo niska cena, właściwie bezproblemowa i bezobsługowa antykoncepcja przez dłuższy czas i co istotne, bo wiele kobiet o to pyta, po usunięciu takiej wkładki powrót do płodności następuje natychmiast po jej wyjęciu. Zaletą jej jest także to, że wkładka wewnątrzmaciczna nie zawierająca hormonów może być bezpiecznie stosowana w okresie laktacji, nie wpływa ona bowiem ani na proces laktacji i nie stanowi zagrożenia dla dziecka karmionego piersią. Niestety takie wkładki mają też swoje wady. Założenie wkładki może wiązać się z obfitszymi krwawieniami oraz stanami zapalnymi występującymi w obrębie narządu rodnego. Dodatkowo należy pamiętać, że tak jak każda inna metoda antykoncepcji, nie daje ona stuprocentowej pewności w zapobieganiu nieplanowanej i niechcianej ciąży. Podsumowując, wkładka wewnątrzmaciczna zawierająca miedź jest dobrą i skuteczną metodą antykoncepcyjną dla kobiet w okresie laktacji. Ale nie jest to jedyna metoda zapobiegania niechcianej, nieplanowanej ciąży, na którą może zdecydować się młoda mama karmiąca piersią. Bowiem może ona po konsultacji z lekarzem wybrać jedną z metod antykoncepcji hormonalnej, takiej jak tabletki jednoskładnikowe, zastrzyk, implant lub wkładkę wewnątrzmaciczną zawierającą i uwalniającą hormony. I o tych metodach opowiem Ci w kolejnym filmie na kanale Fundacji Jeszcze Będzie Pięknie. A tymczasem Ciebie proszę o lajka, komentarz lub udostępnienie tego filmu, tak aby jak najwięcej osób obejrzało go i dowiedziało się o antykoncepcji w czasie laktacji i o działalności Fundacji.